Dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem o 5 rzeczach, które należy przestać kupować, żeby nie być biednym. To znaczy 5 wydatków, na które Polacy poświęcają bardzo dużo pieniędzy, a przez które pozbywają się oszczędności, które mogliby wydać na fajne wakacje, na realizację jakichś celów biznesowych, na samorozwój i tak dalej, i tak dalej. Także zapraszam do pierwszej rzeczy. Ranking rozpoczniemy z grubej rury, bo punkt pierwszy to mieszkanie bądź dom na własność. Jest to jedna z najważniejszych, o ile nie najważniejsza decyzja finansowa w życiu większości Polaków. Trudno się z tym nie zgodzić, że taki zakup gdzieś tam może się ciągnąć przez całe życie danego człowieka, bo koszty dzisiaj własnego mieszkania, własnego domu sięgają blisko miliona w dużych miastach. No to jest ogrom pieniędzy, no ale mimo wszystko pełno ludzi popełnia ogromne błędy. Tych błędów jest sporo, więc po kolei postaram się o nich opowiedzieć. Przede wszystkim mamy do czynienia z sytuacją taką. Możemy kupić mieszkanie za kredyt, bądź możemy mieszkanie wynajmować, nie kupując go na własność. No i odwieczna zagadka, czy wydawać pieniądze na własne mieszkanie, czy być może warto wynajmować czyjeś mieszkanie. No i przychodzę z odpowiedzią. Większość ludzi sukcesu, milionerów, miliarderów uważa i kieruje się taką drogą, że oni wynajmują własność. Nigdy w życiu nie kupują takiej własności, czy to za kredyt, czy to za gotówkę, dla własnych celi. Oczywiście sytuacja jest inna w przypadku kupowania pod kątem inwestycji, czyli brania kredyt na mieszkanie, które później jest spłacane ratami, czy też nie jest spłacane ratami, tylko jest spłacane czynszem wynajmujących. Taka sytuacja nas w tym momencie nie dotyczy. Mówię tutaj o wynajmie bądź zakupie mieszkania dla samego siebie. Dla większości Polaków odłożenie 200-300 tysięcy na wkład własny do takiego kredytu to jest bardzo ogromna suma pieniędzy. Najprawdopodobniej większość par składa się na te 200-300 tysięcy dobre parę lat. Pracują oni, nie wiem, 6, 8, 10 lat, żeby odłożyć tą kwotę, no i później przeznaczyć ją na kredyt. No i pierwszy punkt, pozbawiamy się wszystkich oszczędności. Pozbawiamy się 200-300 tysięcy, które moglibyśmy zainwestować, pomnożyć, w jakiś sposób rozmnożyć i tak dalej, i tak dalej. Kiedy mamy do czynienia z 200-300 tysiącami, mówimy już o naprawdę fajnej sumie pieniędzy. <clears throat> Nie mówię tutaj o jakichś inwestycjach giełdowych i tak dalej, ale dobrym pomysłem jest założenie własnej działalności, nawet kupienie jakiejś rzeczy, którą gdzieś tam chcielibyśmy wynajmować, tak żeby te pieniądze po prostu gdzieś tam do nas spływały, żebyśmy odzyskiwali jakiś tam procent, czy też po prostu jakoś je pomnażali w czasie. W tym momencie my tak naprawdę 8 lat wrzucamy do kosza, ona sobie idzie do banku, no i jeszcze dodatkowo podpisujemy umowę na 25 lat, w której my co miesiąc musimy płacić jakąś kwotę i zazwyczaj ta kwota <laughs> rośnie w czasie z racji tego, że to jest gdzieś tam oparte. Kiedyś było na WIBORze, teraz jest chyba jakiś nowy współczynnik, ale oczywiście bank sobie dodatkowo oprocentowuje, bierze prowizję i tak naprawdę większość ludzi podpisuje tą ratę kredytu tak naprawdę nie wiedząc, jaka ona w przyszłości może być, w jaki sposób jest obliczana i tak dalej. Ludzie nie zwracają na to uwagi, po prostu są zapatrzeni w swój wymarzony dom, kupują go, no i później <laughs> tracą wszystkie zarobione przez siebie pieniądze na rzecz tej wpłaty własnej, no i gdzieś tam wiążą się z tą ratą kredytu. Alternatywą jest wynajem, czyli wynajmujemy za w tym momencie akurat mniejszą już kwotę. Ja jestem mieszkańcem Wrocławia, tutaj za mieszkanie 50 parę metrów musimy zapłacić w okolicach 3000 za miesiąc. Pomyślmy sobie w ten sposób. Wynajem mieszkania 3000 miesięcznie to w skali roku około, no liczmy nawet w zaokrągleniu 40 tysięcy. Te 40 tysięcy pomnożymy razy, nie wiem, 20. Oczywiście te ceny wynajmowania mieszkania będą rosły, więc nie da się tego przewidzieć, ale gdzieś tam kalkulacyjnie można powiedzieć, że 17-18 lat my wynajmując od kogoś mieszkanie, dojdziemy łącznie do tej sumy 900 tysięcy, które byśmy musieli wydać gdzieś tam na ten kredyt. I dochodzimy do tej bariery, w której ktoś wziął tą ratę na 900 tysięcy, no i my wydaliśmy 900 tysięcy na mieszkanie. Ale to nie wszystko, bo to nie jest tak, że w kredycie bierzemy 900 tysięcy i koniec. My musimy jeszcze spłacać odsetki od kredytu, więc Lecimy dalej. Zazwyczaj te odsetki są bardzo podobne, jak i nie większe, ale liczmy nawet razy półtora musimy spłacić tą kwotę, czyli 1,5 miliona powiedzmy. Lecimy dalej, dochodzimy do 25 lat, gdzie <clears throat> mamy dwie osoby. Jedna, która wynajmowała mieszkanie, druga, która kupiła mieszkanie za kredyt. Ta pierwsza osoba, która kupiła za kredyt, ma to mieszkanie w końcu na własność. To jest mieszkanie 25-letnie, w budynku, który musi mieć co najmniej 25 lat. To już nie jest najwyższy standard. To mieszkanie gdzieś tam nie spełnia być może warunków, które on gdzieś tam zakładał 25 lat temu. Nie da się tego przewidzieć, ile osób będzie mieszkało w tym miejscu. Nie da się tak naprawdę w żaden sposób dostosować na tak daleką przyszłość swoich potrzeb, nie da się tego zaplanować, więc jest uwięziony w mieszkaniu, które spodobało mu się 25 lat temu i w nim aktualnie mieszka. Druga alternatywna droga to wynajmowanie co roku, co dwa, co pięć, zmiana mieszkania na takie, które nam osobiście w danym momencie jest potrzebne. Czyli chcemy zamieszkać w tym momencie w Krakowie, bo tam mamy pracę, potrzebujemy mieszkania 30 metrów tylko dla siebie, mieszkamy tam. Nagle pojawia się rodzina, mamy dziecko, chcemy większe mieszkanie, 60 metrów pod Krakowem, sobie mieszkamy pod Krakowem. Nagle chcemy wynająć dom, bo mamy trójkę dzieci pod Warszawą. No to wynajmujemy dom pod Warszawą. Cały czas sobie dostosujemy, nie dość, że do poziomu zarobków to mieszkanie, w którym będziemy mieszkać, ale także ten komfort życia, usytuowanie, miejsce, sąsiadów i tak dalej. To wszystko jest dobrowolne. Poza tym nabieramy bardzo dużo doświadczenia, bo kupując pierwszą nieruchomość na kredyt, zazwyczaj tacy ludzie nie mają doświadczenia w nieruchomościach. Nie wiedzą, czego się spodziewać, jakie mogą być minusy, jakie mogą być plusy danego miejsca. Tutaj z doświadczeniem 25-letnim, jeśli chodzi o wynajem w różnych miejscach, my możemy być ekspertami naprawdę, jeśli chodzi o ten rynek mieszkaniowy, bo wiemy, że mieszkanie przy linii tramwajowej odpada, mieszkanie na wschodzie odpada, mieszkanie w parku było bardzo fajne, chcielibyśmy tam mieszkać i tak dalej, i tak dalej.
Podczas gdy ten alternatywny scenariusz, no on wybrał to miejsce, musi tam mieszkać, nie może zmienić pracy, bo jest uwiązany w tym miejscu, nie może zmienić miejsca zamieszkania. Pojawia się jedno dziecko za dużo i nagle nie ma miejsca, trzeba stawiać łóżko piętrowe, wszyscy się kiszą w tym mieszkaniu, albo w drugą stronę. Planowali trójkę dzieci, okazało się, że jedna z osób jest bezpłodna i teraz muszą spłacać mieszkanie, które ma 80 parę metrów, czy 90 parę i mieszkają tam we dwójkę. Takie sytuacje również się zdarzają. Także jest ogrom plusów wynajmu mieszkania i ogrom minusów za tym, żeby tego kredytu nie brać. Tak też sugerują ludzie sukcesu, tak też sugerują ludzie bogaci, więc ja uważam, że należy ich słuchać. Oczywiście nie jest to sytuacja zero-jedynkowa. W wynajmowanym mieszkaniu nie możemy sobie pozwolić na własne widzimisię. Nie możemy pomalować ścian na jaki kolor chcemy, nie możemy wbić gwoździa bez zapytania, nie możemy wywalić mebli i wstawić drugich, bo być może te meble gdzieś tam są ujęte w umowie. Oczywiście zepsuje nam się pralka, być może będzie problem, żeby ten właściciel nam wymienił tą pralkę. No te problemy również się mogą pojawiać. To nie jest tak, że w wynajmowanym mieszkaniu jest wszystko super, ale jeśli nie jest super, my możemy dziś zrezygnować z umowy, po 2 miesiącach się wyprowadzić, czy po miesiącu się wyprowadzić i tak naprawdę zamieszkać w innym miejscu. Tak naprawdę nic nas w tym miejscu nie trzyma, także możemy tymi mieszkaniami gdzieś tam obracać, możemy mieszkać raz tu, raz tam, raz tam, także to jest na pewno mega, mega wygoda. Myślę, że już dużo na temat mieszkań. No i przeszedłbym do punktu numer 2. Punkt numer 2 to samochód. Bardzo dużo Polaków kupuje nowy samochód z salonu. Jest to przeogromny błąd. Zacznijmy od tego, że samochody, które wyjeżdżają z salonu, tracą ogromnie na wartości. Ich wartość po 2-3 latach spada 40%. I takie są liczby, takie są fakty. Więc jeśli my chcemy kupować samochód i liczyć się z tym, że chcemy też oszczędzać pieniądze, chcemy powiększać ilość pieniędzy, chcemy być bogatsi, automatycznie musimy pozbywać się zbędnych kosztów. No i wyłożenie 40% więcej na samochód tylko i wyłącznie dlatego, że jest to nówka z salonu, nie jest totalnie opłacalne. Dużo fajniejszą alternatywą oczywiście są leasingi. Tutaj, podobnie jak w poprzednim punkcie, no to jest bardzo podobne do wynajmu samochodu. Oczywiście osoba indywidualna, osoba fizyczna ma bardzo ograniczony dostęp, jeśli chodzi o leasingi, bo osoby indywidualne mogą sobie pozwolić na samochody brane w leasing, ale tych aut jest naprawdę mało, więc mimo wszystko wiąże się to gdzieś tam z działalnością. Ale jeśli nie leasing, to proponuję auto używane. Bardzo często nowe silniki, nowe samochody, bardzo często nowe samochody, które gdzieś tam mają przejechane 30-40 tysięcy kilometrów, co nie jest sporą ilością jak na naprawdę nowe samochody, bo gdzieś tam tyle się nimi robi. Po 3-4 latach od premiery no są dużo, dużo, dużo tańsze. Oczywiście można się naciąć, można trafić na auto, które jest powypadkowe, może być w nim ogrom problemów, więc trzeba być troszeczkę cierpliwym. Jeśli stawia się na wygodę, no to wiadomo, auto z salonu gdzieś tam będzie górować. No ale mimo wszystko lepiej jest, nie wiem, zapłacić 40 tysięcy plus nawet 15 tysięcy za naprawę takiego auta, niż wydać 100 tysięcy na nowe auto z salonu. Na papierze to gdzieś tam <laughs> wychodzi mimo wszystko na plus, także trzeba na to zwracać uwagę. A drugi punkt to to, że kupujemy bardzo często auta, które przerastają nasze możliwości finansowe. To nie jest tak, że kupujemy tylko i wyłącznie metalową skrzynkę z kołami, która jest jednorazowym zakupem i później to auto jeździ za darmo na powietrze. Z zakupem auta wiąże się ubezpieczenie, które co roku musimy wydawać, naprawy, paliwo i tak dalej. Więc kupując auto, na które nas nie stać pod kątem utrzymania, robimy bardzo, bardzo duży błąd. Gdzieś tam z wyliczeń analityków doszli oni do wniosku, że koszty samochodu nie powinny przekraczać 30% budżetu domowego. Czyli nie powinniśmy za auto, za ubezpieczenie, za paliwo płacić więcej niż 30% budżetu rocznego. Więc jeśli kupujemy, nie wiem, Mustanga 5.0 sprowadzonego ze Stanów, nówkę sztukę, a zarabiamy 5-6 tysięcy, no to jest to przeogromny błąd, bo nie dość, że płacimy kupę pieniędzy za ubezpieczenie, kupę pieniędzy za paliwo, kupę pieniędzy za jakieś sprowadzanie, za sam samochód, no to Tak naprawdę w portfelu zostaje nam niewiele na inne rzeczy, czyli na jakieś możliwości pomnażania tych pieniędzy, czy nawet zaoszczędzania na fajne wakacje. Oczywiście fajny samochód gdzieś tam zawsze jest elementem prestiżu, ale trzeba też się zastanowić, czy ten samochód kupujemy dla siebie, czy kupujemy na pokaz dla innych. Bo jeśli kupujemy samochód dla samych siebie, no to tak naprawdę nie powinno nam szczególnie zależeć na tym, żeby on pięknie się prezentował z zewnątrz i tak dalej, chyba że jesteśmy fanami i ta bryła po prostu nam sprawia uśmiech na twarzy, także to oczywiście też rozumiem. I tylko że trzeba się gdzieś tam wiązać z tymi dodatkowymi kosztami i wszystko to przeliczyć dokładnie, czy to się opłaca, czy też się nie opłaca. Punkt numer 3 to subskrypcje. Oczywiście nie chodzi o subskrypcje takie jak na YouTube, do której serdecznie zapraszam, ale chodzi o płatne subskrypcje na różnego rodzaju usługi. Mam tutaj na myśli, nie wiem, Spotify, Netflixa, Disney Plus, jakieś inne subskrypcje, tak naprawdę na wiele innych rzeczy. Okazuje się, że większość ludzi na świecie popełnia ogromny błąd i płaci bardzo dużo za subskrypcje, których tak naprawdę nie używa. To znaczy, subskrybują Netflixa, właśnie Amazona, Disney Plusa i tak dalej, i tak dalej. A przykładowo oglądają 3 seriale gdzieś tam tylko z jednej z dwóch platform. Nie jest to opłacalne i generuje ogrom kosztów, bo wydaje się to być małą kwotą, 40 zł, 30 zł miesięcznie, ale kiedy sobie to przeliczymy w skali roku, no to te 360 czy też 480 zł, no już robi różnicę. Szczególnie, że tych subskrypcji mamy zazwyczaj bardzo dużo. Większość z nas korzysta z jakiegoś rodzaju subskrypcji i trzeba się temu dobrze przyjrzeć, czy te subskrypcje faktycznie mają sens, czy tak naprawdę pozbywają nas pieniędzy, a my z tego nie korzystamy. Także tutaj należy na to zwrócić uwagę i myślę, że możemy przejść dalej. Punkt numer 4 to tak zwane zakupy impulsowe. O co w tym chodzi? Bardzo często mamy do czynienia z sytuacją, w której widzimy coś w jakiejś reklamie, Spodoba nam się i myślimy, wow, ale super, zamawiam to, zamawiasz, kupujesz i później przychodzi to do ciebie, używasz raz i później nie używasz tego, chowasz na strych i tak dalej. Albo inna sytuacja. Widzisz, że twój sąsiad kupił nową kosiarkę i pierwsze co robisz, szybko sprawdzasz, jakie są kosiarki, widzisz, że ta jest lepsza od tej, którą kupił sąsiad, no i klikasz, od razu zamawiasz, masz nową kosiarkę. Trzeba naprawdę zastanowić się 3 razy, zanim cokolwiek się kupi w internecie. Bardzo dużo reklam działa tylko i wyłącznie po to, żebyś ty zamawiał te rzeczy przez internet. To nie jest tak, że te rzeczy często są ci potrzebne. W przypadku takiej kosiarki najprawdopodobniej masz sprawną kosiarkę, nigdy wcześniej nie przeszkadzało ci to, że ta kosiarka działa jak działa i niekoniecznie trzeba taką kosiarkę kupić. To samo widząc różnego rodzaju reklamy na AliExpress, na Temu, to są teraz takie aplikacje, które gdzieś tam cały czas wyskakują. Tam naprawdę mamy do czynienia z pierdołami, z gadżetami, które totalnie nie są pożyteczne. To są gadżety, które sobie są, ale czy one w jakiś sposób zmieniają nasz komfort życia? Nie. To są takie rzeczy, które kupimy, chwilę się nimi pobawimy i rzucimy do kosza. Także trzeba takiego typu sytuacji unikać i nie trzeba wydawać pieniędzy na takie głupoty. To samo w przypadku ubrań, czy też jakichś elementów, które widzimy w galerii. Jeśli widzimy, że jakaś gwiazda ubrała się w taką bluzkę i myślimy, wow, ja też chcę kupić sobie taką bluzkę, bo chcę wyglądać jak ta gwiazda, trzeba się zastanowić, czy faktycznie taka bluzka jest ci potrzebna, czy w tej bluzce będziesz wyglądała dobrze, a być może masz bardzo podobną bluzkę, więc nie ma sensu takiej w ogóle kupować. Także ten punkt to kupuj z rozsądkiem. Zastanów się 3 razy, zanim klikniesz przycisk kup, bo to, że kupujesz impulsywnie, wcale nie czyni tego zakupu jakimś szczególnie fajnym. Trzeba każdy zakup przemyśleć, zastanowić się, czy warto na niego postawić i dopiero później, jeśli już ochłoniemy, najlepiej na drugi dzień, kliknąć sobie kup, jeśli faktycznie ten przedmiot nam jest niezbędny do życia, bądź też ułatwi nam jakąś pracę, ułatwi nam życie, ułatwi nam jakieś rozwiązania i tak dalej.
No i przyszedł czas na punkt numer 5, czyli punkt ostatni. Są to smartfony, bądź też elektronika. Bardzo często ludzie kupują nowości. Przez to, że wyszedł nowy telefon, kupują nowy telefon. Na pewno kojarzysz, znasz taką osobę, która ma co chwilę najnowszego iPhone'a, co chwilę sprzedaje poprzednią wersję, żeby kupić najnowszą i tak dalej. To samo z słuchawkami, to samo z klawiaturami, to samo z telewizorem, z monitorem i tak dalej, i tak dalej. Nawet z odkurzaczami. Nie ma to sensu. Pierwszym błędem na pewno jest to, że nie można kupować z roku na rok nowej elektroniki, bo po prostu poprzednia się jeszcze nie zużyła. Ona wciąż działa dobrze, wciąż jest drugą najlepszą bądź trzecią najlepszą i ta wymiana najzwyczajniej w świecie nie ma sensu. Kolejna rzecz to niekoniecznie zawsze najnowszy sprzęt jest warty kupna. W momencie premiery cena, jak wiadomo, jest najwyższa, więc nie do końca się to opłaca. Czasem lepiej zastanowić się, czy nie lepszym rozwiązaniem jest kupienie dwóch modeli wstecz za połowę tej ceny. No i w przyszłości za 3-4 lata, kiedy ta rzecz nam się zużyje, kupimy sobie znowu coś za połowę ceny i tak dalej, i tak dalej. Możemy zejść te dwa szczeble niżej i niekoniecznie kupować sprzęt najnowszy, aktualny, ale kupić używany bądź też jakiś gorszy model, troszkę słabszy, ale taki, który spełnia nasze oczekiwania. Czyli niekoniecznie kupujmy rzeczy, które są najnowsze i tylko i wyłącznie tym się kierujmy, tylko kupujmy rzeczy z głową, kupujmy elektronikę taką, która jest nam potrzebna, spełnia nasze oczekiwania, a niekoniecznie jest najlepsza, bo jest najnowsza. Ale też zastanówmy się nad tym, czy nie wymieniamy jej za często i czy nie lepszym rozwiązaniem byłoby zejście do kilku bądź nawet dwóch, trzech klas niżej, czy też wydań wcześniejszych. To tyle. To 5 wydatków, które sprawiają, że większość Polaków gdzieś tam nie może sobie zaoszczędzić dużej ilości pieniędzy. Myślę, że odcinek Wam się podobał. Zapraszam serdecznie do oglądania przyszłych odcinków. Do zobaczenia. Cześć.